Siemano, ja jestem Mateusz, witam was na kanale Nie Grasz Nie Wygrasz i zapraszam na dzisiejszy film. Wielkie problemy reprezentacji Polski przed meczem ze Szwecją. Piątek, Milik, Salamon i Wieteska kontuzjowani, a Robert Lewandowski także narzeka na kolano. Reprezentacja Włoch szuka nowego trenera. Wielka podwyżka dla Bruno Fernandesa, a Xavi chce osobiście porozmawiać z Kylianem Mbappé. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam was, abyście zostali widzami naszego kanału. Na tym kanale filmy publikuję nie tylko ja, więc jestem przekonany, że coś dla siebie znajdziecie. Wpadajcie także na naszą grupę na Facebooku Nie Grasz Nie Wygrasz, link macie na dole w opisie, a ja zapraszam do oglądania. Z kodem SPORT600 otrzymujecie freebet o wartości 60 zł na stronie BETFAN już teraz po wpłacie tylko 30 zł. Szczegóły w opisie tego filmu. Wczorajsze nasze spotkanie z reprezentacją Szkocji pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Stawia przed nami także wielkie znaki zapytania, jak poradzimy sobie ze Szwecją we wtorek. Ten mecz w Chorzowie jest dla nas wielkim znakiem zapytania, pomimo tego, że podczas Euro 2020 mierzyliśmy się właśnie z nimi. Niestety w pełni zdrowy nie jest Robert Lewandowski, to pokłosie urazu kolana jeszcze z Bayernu Monachium. Wczoraj po 25 minutach plac gry z powodu urazu mięśnia dwugłowego opuścił Arkadiusz Milik. Choć pewne jeszcze to nie jest, to prawdopodobnie z gry wypada także Krzysztof Piątek. Doznał on kontuzji Achillesa, ma 7 szwów i wypada nawet na 3 tygodnie. Tak powiedział Jakub Kwiatkowski, czyli rzecznik naszej kadry. Krzysztof został kopnięty w nogę na początku drugiej połowy. Cały mecz rozegrał z rozciętą nogą. Skarpeta była przesiąknięta krwią. Jacek Jaroszewski założył mu 7 szwów. Powiedział, że po takim urazie czekają go 2 tygodnie przerwy. Zobaczymy dzień lub dwa, jak będzie się czuł. Jego występ ze Szwecją stoi pod dużym znakiem zapytania. Bardzo dosadnie kontuzję piłkarza Fiorentiny opisał Jacek Kurowski. Strasznie wyglądała kostka Krzysztofa Piątka po meczu ze Szkocją. Krew chlupała mu w bucie. Natomiast tak Jakub Kwiatkowski wyjaśnił uraz Arkadiusza Milika. Arek Milik poczuł ból w mięśniu dwugłowym uda. To ciągnie się za nim od dłuższego czasu. Profilaktycznie wolał zejść z boiska. Czy to poważny uraz? Dowiemy się po badaniach, które zostaną przeprowadzone wieczorem w Katowicach. Bartosz Salamon ma problemy z przywodzicielem. Na pewno czeka go kilkutygodniowa przerwa. Piłkarze są mocno poobijani, grali w wysokim tempie. Teraz nic to już nie zmieni, ale pozostaje pytanie, czy ten mecz ze Szkocją tak naprawdę był konieczny. Oczywiście oni nie zagrali z Ukrainą i wypadałoby, abyśmy to my z nimi zagrali, skoro i tak mieliśmy awans do finału. Z drugiej strony wiadome było, że Szkoci to nogi nie odstawią i ten mecz miał spore ryzyko kontuzji. Niestety to się sprawdziło. W ogóle to wydaje się, że w tym momencie jedynym zdrowym napastnikiem pozostaje Adam Buksa. Jeszcze po nagraniu tego materiału z obozu naszej kadry doszły kolejne niepokojące informacje. Tym razem chodzi o Mateusza Wieteskę, który opuścił trening. Czesław Michniewicz miał skomentować to takimi słowami: będzie trzeba jeszcze 10 powołać. W takim tempie odpadamy.
Reprezentacja Włoch znów na mundial nie pojedzie. Jest to efekt dramatycznie nieskutecznej gry z Macedonią Północną. Rywale wykorzystali tak naprawdę jedną z nielicznych okazji, choć ciężko nazwać to nawet okazją. Uderzenie z dystansu. Śmiało można powiedzieć, że ta bramka padła tak naprawdę z niczego. Roberto Mancini, czyli ich trener, powiedział, że była to największa porażka w jego życiu. Atmosfera we Włoszech jest naprawdę dramatyczna, ale nie ma co się dziwić. Media nie pozostawiły na piłkarzach i trenerze suchej nitki. Bardzo prawdopodobne jest to, że Roberto Mancini zostanie zastąpiony przez kogoś innego. Jednak po tym, co wczoraj się stało, to nie będzie żadnym zaskoczeniem. Włoskie media podają, że już teraz jest kilku kandydatów na jego miejsce. Mówi się o Fabio Cannavaro, który łączony był m.in. z naszą reprezentacją. On jako piłkarz oczywiście doświadczenie ma wielkie, grał m.in. w Parmie, Realu czy Juventusie, ale jego trenerska przygoda dobrze nie wygląda. Mówimy tutaj o prowadzeniu chińskich i saudyjskich drużyn. No oczywiście należy dodać także prowadzenie reprezentacji Chin, no ale właśnie, to jest tylko reprezentacja Chin. Pytanie, czy w tym momencie jest to odpowiedni moment i czy wystarczy mu doświadczenia, aby udźwignąć ciężar takiej reprezentacji jak Włochy. Pożyjemy, zobaczymy. Zmieniamy trochę temat, no i przechodzimy do Manchesteru United, który w tym momencie debatuje z agentami Bruno Fernandesa nad przedłużeniem obecnej umowy. Choć jeszcze ta obecna obowiązuje do czerwca 2025 roku, to władze United chcą podpisać kolejną pięcioletnią umowę, czyli aż do 2027 roku. To wiązałoby się ze sporą podwyżką dla Portugalczyka, co jest oczywiście zrozumiałe, bowiem wiele wniósł do drużyny, a jego obecne wynagrodzenie tak naprawdę jest stosunkowo niskie. Po zmianie płacy nie zarabiałby tyle co Cristiano Ronaldo, no ale jego wynagrodzenie zostałoby prawie podwojone. Francuskie L'Equipe podaje, że zainteresowanie Kylianem Mbappé wyraziła sama FC Barcelona. Nie wiadomo jeszcze, czy w ogóle dojdzie do tych rozmów, ale w negocjacjach chce uczestniczyć sam Xavi. Pytanie, czy to coś zmieni? Czy jemu uda się przekonać francuskiego napastnika do zmiany decyzji? My oczywiście tego nie wiemy, ale jeżeli oni nie spróbują, to nigdy się nie przekonają. A swoją drogą to też nie do końca rozumiem, jak FC Barcelona w tak wielkim kryzysie finansowym chce go sprowadzić. Oczywiście nic dla Paris Saint-Germain nie zapłacą, gdyż on odejdzie kompletnie za darmo. No ale premia dla niego, agentów, wynagrodzenie i pewnie jeszcze wiele innych kosztów operacyjnych liczone będzie w grubych milionach euro. Na dzisiaj to koniec, bardzo dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Pamiętajcie o naszej grupie na Facebooku Nie grasz, nie wygrasz, link macie na dole w opisie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!